Jak doskonale wiadomo, najlepszymi momentami w filmach są te sceny, w których utożsamiamy się z postaciami. Kiedy heroiczni bohaterowie, którzy ratują świat z palcem w nosie, wykonują te same czynności co my, szare, nieznaczące nic w świecie jednostki, trudno jest nie czuć prawdziwej dumy. Dlatego jak dla mnie najlepszą sceną w World War Z nie jest ani scena ataku zombie, ani scena ataku zombie, ani tym bardziej scena ataku zombie, tylko scena, w której Brad Pitt zaraz po odkryciu leku na nieumarłą zarazę nie kieruje się od razu w stronę swoich towarzyszy, żeby przekazać im nowo powstałe antidotum, tylko leci sobie dupnąć pepsiorka. Bo każdemu czasem chce się pić. Pepsi. Smak życia. To, co przed chwilą zobaczyliście, to tak zwany product placement, czyli z angielskiego lokowanie produktu. Jest to nic innego jak reklama wrzucona do jakiegoś dzieła. Najczęściej jest to film czy serial, chociaż bywają też rzadsze przypadki, kiedy ktoś nagle postanawia zareklamować Doritosy w M G S-ie. Ale to filmy i seriale są głównymi środkami rozpowszechniania świadomości o jakimś produkcie, bo są po prostu najbardziej dostępne. Takiego lokowania używa się tylko w jednym celu. Producent dostaje reklamę swojego produktu, dzięki czemu więcej ludzi się o nim dowiaduje, zaś twórcy za umieszczenie u siebie tego towaru dostają porządny zastrzyk gotówki. Każdy zyskuje na tym polu, tylko nie widz, który w takich przypadkach jest skazany na bycie traktowanym jak idiota. Jasne, nie każdy jest Quentinem Tarantino, nie każdy może sobie pozwolić na tworzenie swoich własnych fikcyjnych marek, ale prawda jest taka, że czasem takie product placementy są potrzebne i nic na to nie poradzisz jako twórca. Kasa praktycznie zawsze się przyda, szczególnie podczas produkcji wysokobudżetowego widowiska. Jest parę sposobów na przedstawienie tego lokowania w filmach. Po pierwsze, możesz pomóc zarówno swojemu dziełu, jak i widzom postarać się i nienachalnie pokazać ten produkt. Po drugie, możesz stworzyć product placement bez product placementu. Genialnym przykładem jest chociażby umieszczenie FedExa oraz piłki firmy Wilson Sporting Goods w filmie Cast Away poza światem, w którym te reklamy mają naprawdę legitną rację bytu. Główny bohater pracuje dla tejże firmy, zaś po wylądowaniu na bezludnej wyspie piłka ta staje się jego najlepszym, bo jedynym przyjacielem. Proste, skuteczne i nienatrętne. To jest taki sam poziom lokowania produktu, co sceny rozgrywające się na takim Times Square, gdzie billboardów, neonów oraz wszelakich innych reklam jest tam od groma. One istnieją zarówno w świecie realnym, jak i w świecie filmu i nie da się tego traktować jak product placement. Po trzecie, możesz wrzucić produkt zeszłej epoki do filmu, który rozgrywa się w przyszłości. W filmie Ja Robot buty marki Converse zostają użyte, żeby podkreślić to, iż chodząca w nich postać strasznie lubi old school i to jest w porządku.
That's hot.
Ewentualnie cztery, możesz być Michaelem Bay. Michael Bay zaczyna swoją karierę reżyserską od kręcenia reklamówek i cholera jasna, ależ on był w tym dobry. Podkręcone na maksa kolory, ostre zbliżenia kamery, piękne panie oraz wybuchy. Każde jego następne dzieło coraz to bardziej odznaczało się w świecie komercji, bo koleś doskonale wiedział, jak przyciągnąć uwagę. Niestety w pewnym momencie zatarła się u niego ta granica pomiędzy filmem kinowym a reklamą. Wyspa była jego pierwszą produkcją, przy której znacząco oberwało mu się w ucho za zbyt nachalne lokowanie. Woda Aquafina, woda Michelob, Michelob, Michel, Ma, Michelob, Xbox, Puma, wyszukiwarka M S N, Nokia czy też Cadillac, którego wszystkie atuty zostały wyliczone w jednej linijce dialogu.
Bądź ostrożny. To Cadillac V dwanaście zero dziewięć.
twelve oh nine Caddy, seven hundred fifty horsepower, five hundred thousand dollar car.
siedemset pięćdziesiąt koni mechanicznych, samochód za pół miliona dolarów.
Wszystkie te produkty miały według Michała podkreślić to, że w świecie przyszłości nie będzie można unikać takich reklam, bo będą się na nas czaić za każdym rokiem. I nie jest to znaka perfidnego sprzedania się twórców, tylko przewidywanie tego, jak świat, który nas otacza, będzie wyglądał za parę lat.
<laughs> I'm sorry to disappoint you.
Przykro mi, że cię rozczarowałem.
I niby można się z nim w tej kwestii zgodzić, bo mamy tutaj taką samą sytuację, co w przypadku wspomnianego wcześniej Ja Robot, czy chociażby Powrotu do przyszłości dwa, gdzie użyto logotypów takiego Pizza Hut czy Pepsi, żeby podkreślić realizm świata przedstawionego. Tylko że jest jeden problem. Ten człowiek potem nakręcił Transformers. Co więcej, Michael Bay stworzył po Wyspie taką reklamę wszystkiego, że producenci jego dzieła zostali nawet pozwani przez to, że nie znalazło się w nim dość product placementu. Chińska firma turystyczna zapłaciła Paramount Pictures siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów za umieszczenie ich logo w filmie Transformers Wiek Zagłady, które z niewyjaśnionych przyczyn nie znalazło się w nim w ogóle. Obawiam się, że to nawet dobrze, bo przy nawale pozostałych produktów to logo by tam po prostu przepadło. Począwszy od subtelnej reklamy automatów z Oreo i głośnika Pill firmy Beats, przez używanie chińskiej odżywki białkowej w scenie rozgrywającej się w Chicago i poświęcenie całego ujęcia na picie jakiegoś chińskiego napoju w kartoniku, aż do spektakularnego rozwalenia ciężarówki z piwem Bud Light z ciężarówką Goodyear w tle.
The pill.
Wszystko, żeby wiarygodnie oddać to, jak materialistyczni staniemy się w przyszłości, a nie zaraz to Transformers. Piątym sposobem na umieszczenie product placementu jest produkowanie polskich komedii romantycznych, które ostatnimi czasy służą za prawdziwy billboard z napisem „Tu jest miejsce na twoją reklamę”. W polskim kinie zdążyła się już pojawić taka masa lokowań towarów i usług, że musiałbym tu siedzieć do bladego świtu, żeby to wszystko pokazać, więc postanowiłem się skupić tylko na tych najsoczystszych romkomach. Polskie romkomy to bardzo ciekawy przypadek, ponieważ reklamy w nich zawarte zdążyły już osiągnąć na tyle kultowy status, że ich ilość stała się wręcz wyznacznikiem tego, jak bardzo ten film da się w ogóle oglądać. A zaczęło się od parówek.
Nie, berlinki.
Zamknij się! Porady na zdrady uświadomiły W sumie to wszystko. Jak perfidne są polskie romkomy i uczuliły ludzi na lokowania w nich zawarte. To był pierwszy tak znaczący sygnał, żebyśmy zaczęli się orientować, na co my w ogóle wydajemy swoje pieniądze. Bo gdyby zliczyć wszystkie produkty, jakie się w tym filmie pojawiły, to wyszłoby z tego dwadzieścia parę reklam dla jakichś czternastu marek. Mogłem jakąś pomylić, ale to jest liczba bardzo bliska rzeczywistości. Aloe Vera, Klub Golfowy Sobienia Królewski, Ryłko, Opel Allstar, Berlinki, Poczta Kwiatowa, Ekspres do Kawy Jura, Warszawskie Centrum Atletyki, Kosmetyki Kevin Murphy, Acer, My Opel, Wyciskarka Hurom, My Taxi, Jezus Maria.
Pilnuj tych produktów.
Co więcej, niektóre produkty stały się wręcz głównymi tematami poszczególnych scen, które zostały nakręcone tylko po to, żeby je pokazać. Opel Allstar trafia nagle na pierwszy plan.
Opel OnStar, tu Katarzyna, w czym mogę pomóc?
Berlinki ni stąd ni zowąd zostają wspomniane z nazwy.
Parówki do sałatki? Nie, berlinki.
Główny bohater zamawia kwiaty, ponieważ poczta kwiatowa, zaś postaci korzystają z My Opel, ponieważ wszyscy w tym filmie jeżdżą wyłącznie Oplami. Pech to nie grzech w reżyserii twórcy Porad na zdrady poszło nawet o krok dalej. Reklam było mniej, to prawda, ale w znacznie bardziej bezczelnej formie. Dramatyczne najazdy kamery na telefon z aplikacją pyszne kropka p l i torbę z pyszne kropka p l, siłownia Calypso, smaki Wiktorii, czy też karma dla psów firmy Dolina Noteci, której opakowanie próbuje desperacko ustawić logiem do kamery sam Tomasz Karolak. Z mizernym skutkiem. Nie mogło także zabraknąć lokowania mowy.
Znowu parówki?
Mm, berlinki. Prawdziwi mężczyźni wolą berlinki.
He's in, boys! He did it! He said it!
Berlinki.
Twórcy Planety Singli dwa także nie chcieli pozostać dłużni i podarowali swojemu sponsorowi jedną długą reklamę ich sprzedawanego towaru Princess.
Jestem trochę pogubiona. Pierwszy raz prowadzę coś w telewizji.
A ja pierwszy raz ratuję princesę.
Można nawet pójść o krok dalej i zamiast nakręcić całą scenę wokół reklamy, nakręcić cały film wokół reklamy. Sky is the limit. Niczym Michael Bay, który swoją reklamową mentalność przeniósł na hollywoodzkie podwórko, tak kosmiczny mecz zrodził się z reklamy. Reklamy Air Nike'ów z Michaelem Jordanem i Królikiem Bugsem w roli głównej, która została potem zamieniona w pełnometrażową reklamę N B A, Jordanów, które nosił Michael Jordan oraz
Zbieraj się, Michael, pora grać! Wskakuj w spodenki Hanes, sznuruj Nike, łap płatki Wheaties i napój Gatorade, a po drodze wstąpimy na Big Maca!
dla porównania, wypuszczone siedem lat później Looney Tunes znowu w akcji, którego reżyser zresztą nakręcił Kosmiczny Mecz, już nie było tak przychylny, jeśli chodzi o tak ochocze chwalenie product placementu. Co powiecie na to, że Bugs, Daffy i jacyś tam ludzie odnajdują nagle na środku pustyni Walmart?
Is it a mirage or just product placement?
To twoje dzieło?
To już spowszedniało, takich rzeczy już się nie zauważa.
Miło, że Walmart sprzedaje napoje Walmart rozlewane dla Walmartu do butelek Walmartu.
W oryginale Bugs był nawet jeszcze bardziej wrednie nastawiony do tej reklamy.
Nice of Walmart to provide these Walmart beverages in return for us saying Walmart so many times.
Ale wracając do nostalgii, cofnijmy się nieco wcześniej. Jest końcówka lat osiemdziesiątych. Ledwo parę lat wcześniej do kin trafia ponadczasowy klasyk dla całej rodziny w reżyserii Stevena Spielberga, którego raczej nikomu przedstawiać nie trzeba, ani filmu, ani Spielberga. R J Lewis, bardzo wpływowy biznesmen i producent, wpadł na taki oto pomysł, żeby stworzyć E T dla zupełnie nowego pokolenia. Parę lat po premierze E T. A że McDonald's jest teraz na topie, dzieciaki za nim wprost szaleją, a sam Lewis miał już doświadczenie w tworzeniu kampanii dla tejże firmy, to pozostaje jedynie skrzyknąć ekipę, zacząć produkcję bez jakiegokolwiek skryptu i stworzyć jeden z najdziwniejszych product placementów w historii popkultury. Oto Mac i ja. Mac. Wyobraźcie sobie, że w pełnometrażowym filmie kinowym znajduje się parominutowa, rozgrywająca się w całości w Macu scena czyjegoś przyjęcia urodzinowego, na którym znajduje się sam Ronald McDonald, futboliści, wysoce wyszkolone w tańcu niewiasty oraz dzieciaki, które się nażarły frytek z oleju, którego nikt od dawna nie wymieniał. Sam Ronald postanowił zaszczycić swoją obecnością trailer Mac i ja, po którego obejrzeniu nie ma się już żadnej wątpliwości, że ten film powstał tylko po to, żeby wepchnąć dzieciom do gardła wiadomość: przychodźcie do Maka na kurczaka i to tak często jak tylko się da, bo tu są tańce, hulanki, swawole i Pennywise dla ubogich. Nie wspomnę nawet o tym, że ulubionym napojem głównego bohatera staje się nagle Coca-Cola. I to tylko dlatego, że jest to surowiec wydobywany na jego rodzinnej planecie. Film został zmasakrowany przez recenzentów i może się pochwalić rzadko otrzymywanym mianem produkcji, która zdobyła zawrotne zero pozytywnych recenzji. I niby można to wszystko zwalić na raczkujący wtedy kapitalizm, na to, że wtedy firmy nie wiedziały, że ludzie łykają całe ogromne marki jak pelikany, więc musiały wycisnąć ten hajs ile tylko się da, bo taka okazja mogła się już nigdy nie trafić. Ale prawda jest taka, że nawet dzisiaj kręci się filmy oparte na jednej bądź paru konkretnych reklamach. Power Rangers z dwa tysiące siedemnastego roku był zupełnie innym spojrzeniem na wojowników, którzy idą się co odcinek napierniczać skitowcami. Był odpowiedzią na pytanie, a co gdybyśmy wzięli Power Rangerów na poważnie? I wyszło całkiem zgrabnie. Było to tak fajne, że najgorszą rzeczą w filmie byli sami Rangerowie, którzy do tego całkiem zajmującego dramatu o nastolatkach pasowali jak pięść do nosa. O ironio, najgorszą rzeczą w Power Rangerach byli Power Rangerowie.
A nie, był jeszcze product placement. Z niewyjaśnionych przyczyn sieć amerykańskich pączkarni Krispy Kreme postanowiła mocno zaangażować się w produkcję tego filmu. Wkręciła się do tego stopnia, że jedna z jej placówek stała się głównym punktem fabuły. Okazuje się, że poszukiwany w filmie MacGuffin znajduje się zaraz pod miejscowym Krispy Kreme, co skutkuje oczywiście tym, że ta nazwa zostaje wypowiedziana w filmie parokrotnie.
Krispy Kreme.
Krispy Kreme.
Krispy Kreme.
Krispy Kreme.
Krispy Kreme.
Ba, sama Rita Repulsa stwierdza, że zrobi sobie przerwę na donata od tego ciągłego demolowania miasta i zacznie go ochoczo konsumować. No bo jak już, to z przytułu. A jeżeli nadal sądzicie, że to dla was za mało, nie martwcie się. Jest jeszcze jeden sposób, żeby przedstawić widzowi reklamę tak in your face, jak tylko się da. Wystarczy być Adamem Sandlerem, który chce nakręcić film o swojej siostrze bliźniaczce. Tak, takie rzeczy się teraz dzieją. Co powiecie na film, który tak bardzo nie posiada jakiejkolwiek fabuły, że jego głównym wątkiem jest skłonienie Ala Pacino do nakręcenia reklamy kawy Dunkaccino od Dunkin' Donuts tylko dlatego, że jego imię i nazwisko podobnie brzmią?
Al Pacino!
It's not Al anymore. It's Dunk. Dunkaccino?
Don't mind if I do!
What's my name? Dunkaccino. It's a whole new game. Dunkaccino. You want creamy goodness? I'm your friend. Say hello to my chocolate blend. What's my name? Dunkaccino. Ah, Dunka, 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 Dunkaccino.
And boom, we are getting there.
Burn this.
Albo zawsze możesz być Sony, czyli żeby być producentem Jack i Jill? Też, ale przede wszystkim możecie zmuszać swoich bohaterów do korzystania wyłącznie z produktów swojej firmy. W ich filmach nikt nie będzie korzystał z MacBooka. Nikt nie będzie oglądał filmu na telewizorze Samsunga. Jeśli film jest Sony, to ma być Sony. Tak bardzo się zapędzili, że ich telefonem zaczął się posługiwać sam Slenderman, który w swoim najnowszym filmie przeprowadza nalot na dom jednej dziewczyny, wysyłając jednocześnie live'a na jej komórkę. Ewentualnie możecie być niezłymi hipokrytami, tak jak twórcy Tytusa, Romka i Atomka wśród Złodziei Marzeń. Film opowiada o tym, jak Tytus zostaje zarażony bardzo specyficzną chorobą o nazwie Nica przez typa, który na swojej planecie Transformacja zamienia ludzkie pragnienia w reklamy telewizyjne.
Otumanica reklami.
W trakcie jednej ze scen Tytus zostaje obezwładniony w trakcie zamawiania coraz to kolejnych rzeczy, które zobaczył w telewizorze. Profesor Talent uświadamia Romkowi i Atomkowi w jednym długim wywodzie, czym jest to syfilis, jak bardzo jest groźne i jak można mu w ogóle zapobiec.
Tytus dosłownie palił się, żeby mieć wszystko, co widzi na reklamach, a to niezdrowe i niebezpieczne. Chciał mieć coraz więcej przedmiotów, które wcale nie są mu potrzebne i wylądują po paru dniach na śmietniku. A jeśli wszyscy zapadną na tę chorobę, to wkrótce świat będzie wielkim śmietniskiem. Musicie ratować Tytusa i uważać na siebie, bo reklamica jest zaraźliwa.
Po czym od razu przedstawia swój najnowszy wynalazek.
Panowie, to jest tramwajolot.
Połączenie rakiety z fast foodem najnowszej generacji.
You were the chosen one! It was said that you would destroy them, not join them!
Product placement.
Macie nas natychmiast zawieźć pod wskazany adres.
Można by stwierdzić po tym materiale, że product placementy to zło, które powinniśmy wyszydzać i oblewać smołą oraz pierzem. Ale prawda jest taka, że nie. Absolutnie nie. Chciałem tylko zaostrzyć waszą czujność na dobre i złe lokowania, żebyście wiedzieli, co należy chwalić, a co należy szkalować. Bo szkalowanie złych product placementów to nie tylko przyjemność, ale i obowiązek. Bo product placementy są bardzo często konieczną formą pozyskania środków na produkcję jakiegoś filmu, ponieważ nie oszukujmy się, filmy bardzo dużo kosztują. Więc jeżeli jakiś producent otrzymuje ofertę opłacenia produkcji swojego filmu nie z własnej kieszeni, to wierzcie mi, rzadko który postanawia ją odrzucić i całkowicie słusznie. Grunt to zrobić ją dobrze. Nie afiszować się z czyimś logiem, nie czynić produktu głównym tematem sceny, nie kręcić filmu pod reklamę, tylko reklamę pod film. Albo zrobić to z pomysłem, tak jak twórcy Castaway, albo niech ten produkt stanie się częścią świata przedstawionego. W Top Gun nigdy nie pada nazwa okularów, które nosi Tom Cruise, a i tak ludzie robili własny research po seansie, co to w ogóle za marka, bo kozacko wyglądały. Samochody w filmach z Jamesem Bondem? Koleś uwielbia luksus, czego jeszcze więcej potrzebujesz? Samochody w Transformerach? To film o robotach, które się transformują w samochody, come on! Dobry product placement jest jak dobra jajecznica. Nie zauważysz, kiedy zniknie z twojego talerza, a i tak będziesz miał ochotę na więcej. Trzymajcie się i do następnego.